Czasie Kinga postanawia skonsultować się z ekspertem finansowym, aby dowiedzieć się, jak pomóc Krystianowi i Magdzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zgłosiłam się do Pana, ponieważ chciałabym uzyskać kilka wskazówek odnośnie otwarcia własnej agencji kurierskiej bądź agencji e, bankowej.
Okej. Jeżeli chodzi o agencję bankową, to żeby na dzień dzisiejszy otworzyć agencję taką bankową, to priorytet jest taki, że większość dzisiaj banków przy franszyzie em, przede wszystkim chce jedną z dwóch rzeczy. W pierwszej kolejności to jest to, że pani doświadczenie w sprzedaży, jakiejkolwiek, jeżeli chodzi o kwestię finansową, musi być czteroletnie. Dodatkowo część kosztów tak naprawdę musicie ponieść wy, czyli w tym momencie pani otwierając działalność gospodarczą, a część jakby ponosi ze swojej strony bank. Te koszty plasują się na dzień dzisiejszy między sto a sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, które warto mieć, żeby tak naprawdę można było z tym wszystkim ruszyć.
Czyli z tego, co rozumiem, to jest ten jakby mój wkład własny.
Tak jest. Natomiast jeżeli byśmy chcieli pójść w kwestię agencji kurierskiej, to tutaj mamy koszty troszeczkę jakby mniejsze.
Tak?
Musimy mieć tak naprawdę kapitał rzędu od dwudziestu do czterdziestu tysięcy złotych i tak naprawdę możemy rozpocząć tak naprawdę z takim punktem jakby swoją jakby działalność.
Czyli te kwoty są zupełnie inne.
Zdecydowanie tak.
Z mojej strony podpowiem, żeby lepiej to zrobić jako agencja kurierska, ponieważ potrzebujemy mniej wkładu własnego niż agencja bankowa i wydaje mi się, że jakby no ten wkład własny dwadzieścia czterdzieści pięć tysięcy to nie jest dużo, żeby uzyskać. Także jeśli mają e, motywację do tego, żeby otworzyć coś własnego, myślę, że uda im się.